Cześć, z tej strony Ola i witam Cię dzisiaj ze studia Olala i chciałabym Cię dzisiaj nauczyć tańca smoka. Bardzo powoli zaczniemy nauczać się tej sekwencji, a później wykonamy kilka razy ją płynnie. Zaczniemy w pozycji siadu na pięty. Przenieś ręce do przodu. Skoncentruj uwagę na oddechu. Przenieś ręce na prawo. Wróć do centrum i na lewo. Wróć do centrum. Proste plecy w górę, okrągłe w tył. Wdech i wydech do góry. Jeszcze 4. Mocno zaokrąglone plecy. 3, 2 i 1. Usiądź na pięty, połącz kolana. Rozgrzej barki. Naprzemiennie duże koła. A teraz otwórz szeroko wdech i wydech, zaokrąglij plecy. Wdech, druga ręka górą, wydech. I jeszcze wdech i wydech. Jeszcze 4, 3, 2 i ostatni. Nadgarstki. Ustaw dłonie w stronę kolan. Zegnij troszkę łokcie. Druga strona. Grzbietem dłoni do podłogi.
I szeroko ręce otwieraj, pełny wyprost palców. 4, 3, 2, 1. Teraz daj ręce do góry, wdech, wypchnij dłonie do sufitu i wydech, zaokrąglone plecy. Wdech, otwarcie klatki, wydech. Jeszcze dwa razy. Przełóż ręce do przodu. Z okrągłymi plecami idziemy do przodu. Opadnij biodrami w dół, barki oddal od uszu. Broda do mostka i wróć. Wydech i wdech. I wracamy. Ostatni raz. Teraz zadzieramy palce. Pies z głową w dół, na zmianę powypychaj pięty. Zatrzymaj na chwilę głęboki wdech. Ustami wydech. Przejdź wolno na początek maty. Ustaw stopy na szerokość bioder. Chwyć za łokcie i pobujaj delikatnie na prawo i lewo. Luźno puść ręce, rolujemy. Połącz nogi. Na samym początku maty stajemy. Połączone ręce. Teraz daj prawą nogę do góry. Wdech. Z wydechem bardzo powoli przechodzisz do wojownika trzeciego, ale w tej sekwencji mówimy, że przechodzimy do smoka. Dodaj ręce do boku. Postaraj się ustawić biodra na tej samej wysokości. I teraz wolno odkładasz prawą nogę na ziemię, prawą rękę na ziemię, lewą dajesz do góry. Wdech i wydech odkładasz. Odepchnij się rękoma od ziemi, unieś lewą nogę. Przechodzisz do psa z głową w dół, z uniesioną jedną nogą. I teraz przytul kolano do klatki i bardzo powoli wróć stopą między dłonie. Jeżeli zatrzymasz się gdzieś tutaj stopą, to pomóż sobie ręką. Za każdym razem przekładaj stopę, bo kiedy wejdziemy do kolejnej pozycji, chcę, żebyś miała kolano dokładnie nad piętą. I tutaj mamy jeden ustami głośny wydech.
A pozostałą część sekwencji ćwiczymy przez oddech, przez nos. I teraz znowu przytulasz kolano do klatki, robisz długi krok, jeżeli potrzebujesz, pomagasz sobie. I teraz mamy dookoła świata, czyli zmieniamy kierunek o 180 stopni. Lewa noga, podnieś piętę. Połóż lewą rękę na ziemię, a prawą daj do góry. Skręt w prawo. Wolno ręka opada na ziemię. I wszystko na drugą stronę. Prawa noga idzie do góry i prawa noga wraca. Stopa między dłonie. Wstajesz do góry, wdech i ustami wydech. Litera H. Głośny wydech. Odkładasz ręce na ziemię. Stąd noga idzie do góry i mamy boczną deskę. Czyli najpierw przechodzisz do tradycyjnej deski, cały czas prawa noga uniesiona i teraz dajesz nogę prawą, nie gdzieś tu nisko, ale starasz się jak najgłębiej po przekątnej, a tylną nogę odkładasz całą na ziemię. Odepchnij się teraz stopą i ręką i wejdź do bocznej deski. Wracamy. Lewa ręka na ziemię, wraca prawa noga. Dajesz nogę wysoko do góry, znowu pośladki na tej samej wysokości. Kolano do klatki, długi krok i mamy latającego smoka, czyli unosisz lewą nogę do góry. Starasz się ustawić głowę, biodra i stopę na tej samej wysokości. Wstajemy do góry, wdech. I to jest pierwsza strona. Teraz będziemy robić to samo od lewej nogi. Zaczynamy z połączonych rąk. Lewa noga do góry, wdech i wydech z kontrolą. Nie spieszysz się, wolno przechodzisz przez smoka. Odkładasz nogę, lewa ręka na ziemi, prawa do góry, wdech. Wydech, zamykamy. Prawa noga do góry. Prawa noga do przodu, długi krok, stopa między dłonie. Wstajemy i głośny wydech. Dłonie na ziemię. Prawa noga w górę i długi krok do przodu. Dookoła świata wracamy na początek maty. Prawa ręka na ziemię, lewa do góry, skręt, wdech i wydech odkładamy. Lewa noga w górę, do psa z głową w dół i lewa noga w przód. Wstajemy i głośny wydech.
Dłonie na ziemię. Lewa noga do góry i boczna deska na drugą stronę, czyli przejdź najpierw do deski. Odstaw całą stopę tylną na matę. I bardzo długi ruch po przekątnej. Odepchnij się od ziemi ręką i stopą. Wróć. Noga idzie do góry. Długi krok do przodu. Latający smok. Złap równowagę. I wstajemy. To teraz spróbujemy szybciej i prawą, lewą od razu. Na początku maty zaczynamy. Połącz ręce, oddychaj przez nos. Prawa noga do góry, wdech i wydech, smok. Odłóż prawą stopę, prawą rękę, lewa ręka do góry, wdech i wydech. Lewa noga w górę, lewa noga w przód. Wstajemy i głośny wydech. Dłonie na ziemię. Lewa noga do góry i lewa noga w przód. Dookoła świata. Lewa ręka na ziemię, prawa do góry, wdech i wydech. Prawa noga w górę, prawa noga w przód. Wstajemy i wydech. Dłonie na ziemię. Prawa noga w górę i boczna deska. Wdech i wracamy, wydech. Długi krok. Smok. Wstajemy do góry, wdech. Wracamy do smoka, wydech. Płynne ruchy z kontrolą, wolno. Lewa ręka na ziemię, prawa do góry, wdech. I odkładamy wydech. Prawa noga wdech. Prawa noga wraca, wydech. Wstajemy do góry, wdech. I wydech. Dłonie na ziemię. Prawa noga w górę. Prawa noga w przód. Dookoła świata. Lewa ręka w górę, wdech i wydech. Lewa noga do góry. Lewa noga do przodu. Wstajemy. Wydech. Dłonie na ziemię. Noga do góry. Boczna deska. Wdech. I wracamy. Wydech. Długi krok i smok.
Wolniutko. Do góry. I zaczynamy jeszcze raz. Prawa noga do góry, wdech i wydech. Długi krok. Lewa ręka do góry, wdech i wydech. Lewa noga do góry. Lewa noga do przodu. Wstajemy. Głośny wydech. Dłonie na ziemię. Lewa noga w górę. Lewa noga w przód. Dookoła świata. Tylna pięta uniesiona. Prawa ręka w górę, wdech i wydech. Prawa noga w górę. Prawa noga w przód. Wstajemy i większe otwarcie klatki. Wydech. Ściągnij łokcie mocno w dół. Dłonie na ziemię. Odepchnij się rękoma. Boczna deska. Wdech i wydech. Ciągnij udo blisko brzucha. Jak najdłuższy krok. Smok. Wstajemy do góry, wdech. I wracamy, wydech. Odłóż nogę, odłóż rękę, prawa do góry, wdech. I wydech. Prawa noga. Prawa noga w przód. Wstajemy. Wydech. Dłonie na ziemię. Prawa noga w górę. Prawa noga w przód. Dookoła świata. Prawa ręka na ziemię. Pamiętaj, tylna pięta uniesiona, stopy równolegle. Zamknij, lewa ręka na ziemię. Noga do góry. Noga w przód. Wstajemy i wydech. Dłonie na ziemię. Noga do góry. Boczna deska. Wdech. I wracamy, wydech. Długi krok. Smok. Biodra na tej samej wysokości. Wstajemy. I wydech. Chwilkę odpoczniemy, wyrównamy oddech. Skoncentruj uwagę na oddechu. Staraj się oddychać przez nos. I zrobimy jeszcze prawą, lewą stronę. Wdech i wydech, smok. Odłóż, lewa ręka do góry, wdech i wydech. Lewa noga. Lewa noga w przód. Wstajemy i wydech. Odłóż dłonie. Lewa noga do góry. Lewa noga w przód. Dookoła świata.
Prawa ręka w górę, wdech i wydech. Prawa noga. Prawa noga w przód. Wstajemy. Otwórz klatkę. Wydech. Noga w górę. Boczna deska. Wdech. I wydech. I teraz udo blisko brzucha, długi krok wykonaj. Smok. Wstajemy do góry, wdech. Wracamy, wydech. Odłóż nogę, lewą rękę, a prawa do góry, wdech. I wydech. Prawa noga w górę. Prawa noga w przód. Wstajemy. Odłóż ręce. Długi krok do przodu. Dookoła świata. Lewa ręka w górę. Lewa na ziemię. Noga do góry. Noga w przód. Wstajemy i głośny wydech. Dłonie na ziemię. Noga do góry. Boczna deska. Wdech. I wracamy. Wydech. Długi krok. Smok. Wstajemy do góry. Wdech. I wydech. To teraz wykonamy pod rząd. Dwa razy. Prawa, lewa, prawa, lewa, czyli pełne dwa obroty. Stań na początku maty. Wyrównaj oddech. Mam nadzieję, że jesteś gotowa. <laughs> Zaczynamy. Prawa noga do góry, wdech i wydech. Smok. Odłóż nogę, lewa do góry, wdech i wydech. Lewa noga w górę. Lewa noga w przód. Wstajemy. Wydech. Dłonie na ziemię. Lewa noga do góry. Lewa w przód. Dookoła świata. Lewa ręka na ziemię, prawa do góry, wdech i wydech. Prawa noga w górę. Prawa noga w przód. Wstajemy i wydech. Dłonie na ziemię. Noga w górę. Boczna deska. Otwórz, wdech i wydech. Długi krok. Smok. Wstajemy do góry i wdech.
Wracamy, wydech. Odłóż nogę, odłóż rękę, prawa do góry, wdech. I wydech. Prawa noga w górę. Prawa noga w przód. Wstajemy. Wydech. Noga do góry. Długi krok dookoła świata. Prawa ręka na ziemię, lewa do góry, wdech. I wydech. Lewa noga. Lewa noga w przód. Wstajemy. Wydech. Dłonie na ziemię. Noga do góry. Boczna deska. Otwórz prawą stronę ciała. Wdech. I wydech. Długi krok do przodu. Smok. Lecimy. Wstajemy do góry i od razu zaczynamy ostatni raz całość. Z wydechem wracasz do smoka. I powoli ręka na ziemię. Wdech. I wydech. Lewa noga. Lewa noga w przód. Wstajemy. Dłonie na ziemię. Góra. Długi krok dookoła świata. Prawa ręka do góry. Wdech. I wydech. Prawa noga. I długi krok. Wstajemy. I wydech. Dłonie na ziemię. Boczna deska. Wdech. I wydech. Długi krok. Smok. Wstajemy, wdech. I wydech, wracamy. Odłóż nogę, odłóż lewą rękę, wdech. I wydech. Prawa noga w górę. Prawa noga w przód. Wstajemy. Prawa noga w górę. Długi krok do przodu. Na wdechu dookoła świata. I wydech, prawa ręka na ziemię. Otwórz lewą stronę ciała. Noga do góry. Wdech. I wydech, długi krok. Stopa między dłonie. Wstajemy i głośny wydech. Dłonie na ziemię. Noga do góry. Boczna deska. Wdech i wydech.
I długi krok. Ostatni raz latający smok. Zatrzymaj tu na chwilę. Popracuj. Ustaw biodra na tej samej wysokości. Głowa do wysokości bioder. Powoli wyjdź. I wydech. Zatrzymaj na chwilę. Cieszę się, że wykonaliśmy tyle razy pełne obroty tańca smoka. Teraz daj ręce do góry. Z wydechem na jedną stronę. Powrót i na drugą. Ze zgiętymi kolanami zejdź na dół. Przejdź do psa z głową w dół. Zatrzymaj na chwilę. Rozluźnij szyję. Wolno przejdź do siadu. Przełóż ręce na kolana. Zamknij oczy. Otwórz oczy. Powoli przejdziemy do relaksu. Połóż się na plecy. Wygodnie. Dłonie skierowane w stronę sufitu. Stopy zrelaksowane. Oddychaj naturalnie. Weź głęboki wdech. Ustami wydech. Przenieś ręce za głowę. Przeciągnij się. Kolana do klatki. Pobujaj na boki. Kołyska w górę.
I dziękuję Ci pięknie za wspólny czas.